To szok, którego nikt się nie spodziewał. Jan Urban, legenda Górnika Zabrze, został właśnie zwolniony z funkcji trenera pierwszej drużyny. Klub ogłosił decyzję we wtorkowy poranek, zaskakując nie tylko kibiców, ale i samych zawodników. Urban, który prowadził Górnika z pasją i sercem przez ostatnie miesiące, miał za sobą wzloty i upadki, ale nikt nie przewidywał tak nagłego końca. Zwłaszcza, że jeszcze niedawno mówiło się o stabilizacji i spokojnej pracy do końca sezonu. Co się więc stało? Oficjalnie decyzja zarządu, który postanowił pójść w innym kierunku. Nieoficjalnie mówi się o napięciach na linii trener, dyrektor sportowy oraz o niezadowoleniu z wyników i stylu gry. Ale czy naprawdę było aż tak źle? Nowym trenerem Górnika został Bartosz Gaul, nazwisko dobrze znane fanom Ekstraklasy. To powrót, który również wywołuje emocje, bo Gaul został wcześniej zwolniony. Właśnie po to, by zrobić miejsce Urbanowi. Zamiana miejsc, której nikt nie rozumie? Czy może początek nowego rozdania? Jedno jest pewne, w Zabrzu wrze. Kibice nie kryją oburzenia, a drużyna będzie musiała odnaleźć się w tej niecodziennej sytuacji. Przed Górnikiem końcówka sezonu i walka o punkty, ale bez trenera, który znał ten klub jak własną kieszeń. Co dalej z Janem Urbanem? I czy Gaul zdoła przekonać do siebie zespół drugi raz?